Zadanie trzynaste. Funkcje liniowe f oraz g określone wzorami f od x równa się trzy x dodać sześć oraz g od x równe ax dodać siedem mają to samo miejsce zerowe. Współczynnik a tutaj jest równy. Jeżeli one mają to samo miejsce zerowe, to warto znaleźć, myślę, że najpierw miejsce zerowe funkcji f, czyli szukamy takiego x, dla którego trzy x dodać sześć się zeruje. Jeżeli szóstkę przeniesiemy na drugą stronę, to widzimy, że trzy x ma się równać minus sześć. Po podzieleniu przez trzy x równa się minus dwa. Czyli teraz wiemy, że jeżeli do, do funkcji g podstawimy tego x równego minus dwa, to ma się nam to wyzerować, gdyż te dwie funkcje mają mieć te samo miejsce zerowe. A minus dwójka jest jedynym miejscem zerowym funkcji f, gdyż jest to funkcja liniowa. Czyli teraz tak, podstawiamy minus dwójkę do tego wzoru, czyli a razy minus dwa dodać siedem ma się równać zero. To po prostu mogę zapisać jako minus dwa a dodać siedem ma się równać zero, minus dwa a na drugą stronę, czyli stanie się plus dwa a, czyli siedem to jest dwa a. Jeżeli to podzielę przez dwa, to widzę, że a to jest siedem drugich, czyli inaczej trzy i pół. siedem drugich to jest odpowiedź D.